Siema, to ja, Straszny, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii pod tytułem Smite. Jest to gra niedoceniana. Widziałem, że mało youtuberów, bo prawie żaden nie nagrywa tego, więc postanowiłem, wiecie, coś z tym zrobić. <laughs> Damy tak. Um, to jest coś jak LOL trzy D. Na serio, LOL trzy D. O, no, o, to jest. Wejdziemy na arenę. Um, arena jest to mapa, na której, no idzie, tu jest baza. Um, tu jest takie kółeczko. I teraz tak. Um, tu jest, tu jest dżungla. Tu te ściany są dżungle. A środek to jest po prostu taki ring. I trzeba zniszczyć potworki, um, żeby nie przechodziły te wrogie tutaj. Nasze przychodzą tam, a wrogie tutaj. I nie możemy dopuścić, żeby wrogie poszły tutaj, bo wtedy przegramy. Tak. <laughs> um, bardzo ta gra jest dopracowana. Widzicie, trzeci level. Ha, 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 ha. Już trochę próbowałem wcześniej nagrać. Znaczy, to jest moje, to jest moje drugie konto na, na YouTube. Um, więc wiecie. <laughs> Próbowałem już kilka razy nagrać, no ale mi nie wyszło. Szkoda. Mam nadzieję, że będzie teraz nie wyjdzie. Ogólnie będzie super. I coś, co mi się podoba. Tutaj można automatycznie, yy, że po prostu komputer, a to pokażę. Komputer automatycznie yy, robi nam, po czym yy, daje nam skille i automatycznie kupuje nam yy, itemki. I po prostu nas cieszyć pełnią, pełnią, um, pełnią gry. Um, I po prostu, wiecie, <laughs> nie trzeba szukać i szukać i szukać tych wszystkich itemków, tylko po prostu rachu ciachu mam, lecę. Um, tak, Afrodyta. Postać bogini grecka. Ogólnie to Smite opiera się na bogach wszystkich. Na bogach greckich, na jakichś nordyckich, tak, egipskich i jakichś tam jeszcze.
No i będzie walka. Anubis jest potężny. Mm, długo się nie ładuje wszystko. Gra jest, jest naprawdę super i wam polecam ją ściąg ściągnąć i grać w nią. Nawet jeśli chcecie, możecie do mnie napisać. Będziemy, możemy zagrać sobie, usiąść na Skype'ie, pogadać, zagrać. No i widzicie, to jest postać, to jest arena. Widzicie, tu jest ta nasza, ten aniołek. Jest tak. Młot rozwiązane, kupę na itemki. To jest to kółko. Przez to nie mogą przejść wrogie potworki. To jest ta arena, tam są dżungle. A tam jest to kółeczko yy, no wrogu. To tak, każdy ma po pięćset punktów. Zabicie lub minionek, przy, gdy przechodzi przez to, dostajemy ileś tam punktów. Jeden minionek to jest jeden punkt, a zabicie to jest chyba piętnaście punktów. Z tego co pamiętam. Już dedł. A no. O nie, nie, nie. No, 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 no. Afrodyta biegnie już. No, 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 no. Buziak. Gdzie? Już tutaj dżungla się pojawia. No idźcie stąd. I już widzicie. Już kogoś kilnąłem. Znaczy, nie mówię, że jestem jakimś super graczem i w ogóle tutaj wymiatam. No ale już powiem, że się szczerze się nauczyłem grać już jako tako. Eee, gdzie? Dobra. Nie mogą podskoczyć. No, no, no. Kurde, nie trafiłem buziakiem. Ale prawie. Jak widzicie, mamy czterysta siedemdziesiąt trzy do czterysta pięćdziesiąt dziewięć. No to lecimy. Um, um, wciskając Tab możemy zobaczyć wszystkie statystyki. Tak samo jak w LoLu. I tak dla mnie bardzo przydatna umiejętność. Bum. Ojej, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Chodź tu. Ale bitches, ode mnie, już, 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 już. No, no, no. Zabrakło mi ulti na, znaczy many na ulti, <laughs> a nie ulti na many.
Ale i tak jest super, świetnie. Zabawa się toczy. Tu ogólnie chodzi o zabawę, jest ogólnie świetnie. Jak mówiłem, gra jest zapracowana na sto procent. Więc wiecie. Ty, ty, piesek. U. Gdzie jest ta kolesiuwa? Mój archer. Ojej. Jest mój archer, archer, chodź, chodź. Buziak. Masz większą moc. O, no, mana. Jest mana, jest impreza, nie? Już pomagam. Nawet mi nie tykaj. Dołków swoich. Albo to i ja. Ale nieważne. <laughs> Patrzcie, jaki koks niszczy minionki. Ja ci pokażę, to jest koks. Bum, jeps. Nie. Um. Help me. Aha. I co ja mam? Mam moją grupę. I co? To ktoś jest mi? O, nie to nie. Aha. Szeroco. Oni mnie zabiją. Widzicie? Tu wchodzę, wychodzę, nie? To mi się podoba w tej grze. O, a to nasze. Dobra. Co, boicie się, Afrodyty? Pewnie boją się tego afro. Hehe. Idiot. Taka, taka coś babka. Nie wiem, jak się nazywa? Berek, o, tak, berek. Oj. A ma być to z koksu, jak się napiduje. Pum. Szmuczek. Chodź tu do mnie, po się ci słowo wie. Masz headshota od strasznota. Aha. Dobrze, ale nie zostawiaj mnie.
Nie. Tu mnie. Chodź tu. Fuck you, damn it. Boisz się Afrodyty? To masz problem. A? Też mam problem. <laughs> Ale dobra, już cofamy. No to wygramy. Zobaczycie. Już wygrywamy około trzydziestoma punktami. Um, Afrodyta, to jest Afrodyta Tank. Też powinno być pod A P. Ale tak buduje komputer, więc tak jest najlepiej. Sio, bitches. A nie, sorry, ja jestem bitches. Bo Afrodyta jest taką bitches. O, w ogóle jakieś czary mary dostałem. Mua. No, ciekawe, żeby mnie to mua? Się pacha. Pachaj się, mędzę. Tylko dostanę jakąś moc. Nieważna moc. Ach, ach, jak cudownie zabijać ludzi dziś. Na, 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 na. Sio w ogóle i w ogóle. Nie w tego trafiłem, co trzeba. Uuu. Bronią mnie. Super. Ała. Głupi fotel. Bije mnie. Aha, i ekwipunek, gdybyście jednak nie włączali audio, e, autokupowania, niektórzy nie lubią, bo wolą sami, to ekwipunek, a czy ten sklep, włącza się i. Pouczająca lekcja, prawda? Ja to wszystko z samouczku. <laughs> A, i radził zawsze, gdy zaczynacie grać w Smite'a, włączcie samouczka, proszę was. Bo gdy ja czasami widzę ludzi, którzy grają tak średnio, że tak, że mają takie staty, że szkoda gadać, to wiem, że na pewno nie przeszli samouczka. No po prostu już wiem. Po tym, jak oni budują postać. To na przykład jest pod, na przykład jest A P, ale oni budują ją pod A D. Straszne. E, zostaw go. Boom, headshot.
Bum. Jak się z tym czujesz? Cicho, cicho, cicho. Hehe. Ubiegaj, motherfucker. No chyba coś nie trafiłeś, koleś. Ach, jak, jak, ach, jak przyjemnie to turek. Na, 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 na. Gdzie tyłem do mnie? Aha. No gdzieś uciekać. Nie, on tutaj przy mnie będzie. No nie, czasami nie lubię tego całunku. Bo chcę walnąć z dwójki, ale po prostu no wychodzi inaczej, że walę tam, gdzie jest, gdzie są tamci. Tylko proszę bez skojarzeń ze słowem wala. No niektórzy mogą mieć jakieś... No nieważne. Wow! To bym zginął, jak zawsze zresztą. Ale to nieważne. Mam staty pięć, dwa, czternaście. Co to jest? Nie wiedziałem. Głupie dwa. Afrodytka defense. Boże. Po prostu tank. Hardkorowy tank. Um, co pani robi? Pytanko. Myślicie co, że supportem to nic nie umiem? Wręcz przeciwnie, kurde, bo czas. Uciekać, no uciekać. No, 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 no. No patrzcie, jakie to, jakie to bitches. Um, Xiaomi. Taki gówniarz jak ty nic nie zrobi. No to mi już się zrobiło. A to, to w ogóle to jestem podpędny już nie. Ale uciekam stąd. Hmm, mimo tak papranie bez sensu. Nawet nie wiem, o czym mówię.
Hmm, ale dobra, nieważne. Mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria nowa, ponieważ bardzo lubię tę grę i chciałbym się podzielić z nią, yy, znaczy podziel-, chciałbym się podzielić nią ze światem, bo naprawdę jak dla mnie zasługuje ona jak nawet lepsze traktowanie niż LOL, bo naprawdę to jest magiczna gra, która po prostu jest taka magiczna. <laughs> Nawet nie powiem, jak to zabrzmiało, ale po prostu ona jest świetna. Przy niej się nie wiem nudzić. Ona jest po prostu a, aż taka, że aż a. <laughs> Ale nieważne. Mm, masz headshota! No patrzcie, biją mnie. A, przecież... Nie. Tyle się na mnie rzuciło, jeszcze mnie zabić nie mogą. Sieroty. Taka jest moc um, Afrodyty um, tanka. O, Afrodyta. No i za chwilę wygramy, jeszcze tylko sto punktów. A tym mapce się tak właśnie fajnie gra. Co uciekasz? No to co mnie bijesz? Patrzcie, jak się nie boją. Nie no. Już się wszyscy nafidowali. Teraz, teraz mi gówno zrobisz. O, masz buziaczka. Ale nie uciekaj ode mnie, bo Bóg zniknie. Charge. Czas na obiad. Ojej, lagi, lagi, lagi. Sio.
I patrzcie, patrzcie, patrzcie jak ja to jest, patrzcie. Ja, ja tutaj wejdę normalnie. Tak na luzie. No bo jestem taki koksów w ogóle. Oni jeszcze normalnie mnie leczą. Nie ma tak pomocy od samego siebie. To mnie bije. <clears throat> No, chrypkę. Leciutką, ale mam. No. Jak możesz. Jestem chyba nawet większym tankiem niż ten koleś, co powinien nim być. Jeszcze mi ucieknę, patrzcie. <laughs> Co zostało kakao? Ojej, to piękne. No, za chwilę wygramy. Spoczko. A drugiej rundy nie robię, bo druga może nie po... nawet nie wiem ile trwać. Więc wiecie jak to jest. No chodź, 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 chodź. Nie bój się. I tak cię wolno. Dobrze. Wow. O! Wygraliśmy. Tu, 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 tu. Widzicie. I tak ogólnie jest jedna walka. Tak wygląda walka z Smite'a. Kiedy wbijemy, kiedy wbijemy level, dostajemy dodatkowo pięćset golda. <laughs> To jest świetna ten. Zawsze jest inna. Kiedy wygra się jest inna, kiedy przegra jest inna. O, to będzie fajne. O. <laughs> No dobra, ja się tam żegnam. Cześć i pa.